pięć tysięcy dolarów, jest to środa i my potem oczywiście zaczynamy szarżować. Składamy kolejne zlecenie, straciliśmy tysiąc dolarów, no ale mamy jeszcze przecież plus cztery. No to składamy kolejne i w tym momencie już jesteśmy tylko znowu na stracie, znowu mamy, ale mamy zysk plus trzy i zaczynamy się odgrywać, bo przed chwilą przecież mieliśmy plus pięć, czyli tak zwany efekt gry na koszt firmy. Pierwsza podstawowa rzecz, którą właśnie powiedzmy ja miałem w firmie, w której y, pracowałem, to jeżeli ja w środę zarobiłem dużo pieniędzy, to dostawałem wolne do poniedziałku. Zrób sobie przerwę, nawet wydaj to z dziewczyną, z żoną, czy na samego siebie. Lepiej jest wydać je, czy część z tych pieniędzy, niż stracić je, bo tak będziemy funkcjonować. Stracimy je zaraz na giełdzie. Jest to ten efekt pychy, jesteśmy najlepsi na świecie, najlepsi traderzy i w dziewięćdziesięciu procentach następne zlecenie, czy dwa, czy trzy, będą na stratach. Także oprócz tego to ciągle mówię, że jeżeli mamy zły dzień, to najlepiej sobie zrobić dzień kolejny przerwy, odpocząć, może nie jesteśmy sfazowani z rynkiem. Jeszcze gorsze jest, co wydaje się, z jednej strony wydawało się nielogiczne, jak dużo zarobimy. Bo znowu tak nasz mózg funkcjonuje. Jak dużo zarobimy, zróbmy sobie przerwę. Efekt gry na koszt firmy. Kolejną rzeczą, którą chciałem powiedzieć Państwu, to jest tak zwana zasada osiemdziesiąt dwadzieścia. Zasada osiemdziesiąt dwadzieścia, tak zwana zasada Pareto, to jest na podstawie, to był włoski ekonomista, który właśnie tam stwierdził, no, zaczęły się jego te badania na tej podstawie, że osiemdziesiąt procent ziemi należy do dwudziestu procent ludzi, potem, że ta mniejszość kierowców powoduje większość wypadków, że mniejszość swoich ubrań nosisz przez większość czasu, prawda? Mamy te swoje ulubione dżinsy i mimo nie wiadomo jak szafę mamy <clears throat> zapakowaną ciuchami, to i takie jedne nosimy. Mniejszość pacjentów cierpi na większość chorób. Jak to się przenosi na rynek Forexu na przykład?